Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj mamy środę, 28 kwietnia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, gdy czasem spotykamy na spacerze młodą rodzinkę razem ze swoim dzieckiem i patrzymy na dzieciaka, a później na rodziców i mówimy, ale on jest bardzo podobny do mamy albo do swojego taty. Oczywiście bierzemy pod uwagę to zewnętrzne podobieństwo, natomiast później, kiedy mamy więcej do czynienia z tym dzieckiem albo z jakąś osobą, to mówimy, on jest podobny charakterem do swojego taty, do swojej mamy, dlatego że poznajemy po działaniu, po różnych reakcjach. Kochani, tak samo jest, jeśli chodzi o Pana Jezusa. Jeśli chcemy się do Niego upodobnić, to nie chodzi o to, żebyśmy zapuścili taką brodę jak On, czy takie włosy. Pana Jezusa można rozpoznać po Jego działaniu i w ten sposób On jest podobny do swojego Ojca. Gdybyśmy, kochani, chcieli tylko naśladować Pana Jezusa w sposób zewnętrzny, moglibyśmy powiedzieć, że tak naprawdę Go papugujemy, że nie naśladujemy Jego postępowania, ale chcemy jakoś tak zewnętrznie, bardzo powierzchownie być do Niego podobni. Pamiętam taki kawał o pewnym chłopaku, który wrócił z oazy i powiedział do swojej mamy: mamo, od jutra będziemy rozmawiać ze sobą, komunikować się słowami Pisma Świętego. Mama oczywiście się zgodziła, po czym rano mama budzi chłopaka i mówi: synu, ja ci mówię, wstań. On się obudził i mówi: matko, jeszcze nie nadeszła moja godzina. I położył się na drugi bok. A mówię to wszystko, kochani, dlatego, że dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus mówi takie słowa: kto mnie widzi, widzi tego, który mnie posłał. Czyli patrząc na Pana Jezusa, widzimy, jak bardzo Bóg nas wszystkich ukochał. I szatan robi coś zupełnie odwrotnego. Mianowicie on mówi o sobie, że to on jest władcą, to on jest tym, który może kierować tym światem. On jest Bogiem. Natomiast Pan Jezus nie mówi o sobie, ja jestem Bogiem, ale mówi, że to Ojciec jest tym, od którego płynie ta moc i siła. I taka postawa Pana Jezusa powinna nas prowokować, abyśmy kiedykolwiek cokolwiek robimy dobrego, byśmy mówili, że to Pan Bóg działa, że my tak naprawdę uczestniczymy w tym Jego działaniu. W sobotę, kochani, kiedy siedzieliśmy przy stole razem z jednym z ojców, który przyjechał z Krakowa, by prowadzić szkołę duchowości franciszkańskiej, on zwrócił uwagę na taki bardzo fajny element, który dzisiaj bardzo pasuje do tej Ewangelii. Mianowicie mówi o takiej metamorfozie, o takim rozwoju duchowym świętego Franciszka. Jego pierwsze modlitwy, które komponował, to były modlitwy, które skupiały na nim, na jego osobie. Mówił: Panie, rozjaśnij ciemności mojego serca. Panie, daj mi światło, mi, ja, mnie i tak dalej. Bardzo często w różnych odmianach słowo ja, skupianie się na sobie.
Natomiast w dalszym rozwoju duchowości świętego Franciszka, później on już nie mówił ja, on mówił ty. Ty jesteś świętością, ty jesteś łagodnością, ty jesteś miłością, ty jesteś wszelkim dobrem. Odnosił do Pana Boga. I myślę, że również w naszych sercach musi tak się dokonywać. Jeżeli chcemy wzrastać duchowo, to nie koncentrować tak bardzo na sobie, ale koncentrować na Panu Bogu. I tak jak to często powiadam, my nic nie tracimy przez to, my wprost przeciwnie zyskujemy. Że Pan Bóg gdzieś tam bierze to nasze ja i stawia w odpowiednim miejscu, bo jeśli Bóg jest na pierwszym miejscu, wówczas wszystko jest na właściwym miejscu. Myślę, kochani, że nieraz pewnie byliście w takim pomieszczeniu, które można nazwać taką komnatą krzywych zwierciadeł. I kiedy stawaliśmy naprzeciwko swojego odbicia, krzywego odbicia, dlatego że na przykład mieliśmy bardzo krótkie nóżki, tułów bardzo wysoki, albo na przykład głowa powiększona, albo na przykład byliśmy bardzo grubi, albo bardzo cieńcy, albo bardzo krótcy. Kiedy patrzyliśmy na siebie, to pewnie mieliśmy niezły ubaw. Natomiast czasem może zdarzyć się, że w naszym życiu też jesteśmy takim krzywym zwierciadłem. Chrześcijanin, który kocha, to jest ktoś, kto jest odbiciem Pana Jezusa, ale chrześcijanin, który nienawidzi, jest takim krzywym zwierciadłem, taką karykaturą prawdziwej miłości, którą Pan Bóg nam daje. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.